Piłkarski rok dwa tysiące czternasty na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej kończył się spotkaniem T-Mobile Ekstraklasy T S Podbeskidzie Zawisza Bydgoszcz. Na trybunach tym razem pojawiła się całkiem nowa grupa kibiców.
Kibice ze Śródziemia, kibicujemy Podbeskidzie oczywiście, gdyż prywatnie mieszkamy w Bielsku.
Czyli Śródziemie jest w Bielsku.
E, tak, tak, można tak powiedzieć.
A jakieś formy magiczne będą dzisiaj wykorzystywane?
No, staramy się, żeby nasi wygrali, więc będą formy magiczne, słuchaj. I na wszystko nam ochrona pozwoli, no ale
Mimo że Zawisza to drużyna zamykająca stawkę Ekstraklasy, to goście zdobyli pierwszą bramkę. W dwudziestej czwartej minucie piłkę do bramki Peskowicza skierował Alvarinho. W trzydziestej trzeciej minucie padło wyrównanie. Strzelił jeden z ulubieńców bielskich kibiców Piotr Malinowski.
Dobrze, że Piotr Malinowski się przełamał.
Tak, nareszcie. Tyle spotkań, kurde, a nie mógł nigdy strzelić, także chwała mu za to. Za całą grę, jaką robi dla Podbeskidzia.
No nareszcie, no na, na tą bramkę czekaliśmy bodajże od Jagiellonii, prawda? To już chyba prawie rok, w kwietniu bodajże zeszłego roku. No ja osobiście życzę mu tego z całego serca, no i wreszcie, i mam nadzieję, że powtórzy. Liczę również na Darka Kołodzieja, także myślę, że dzisiaj minimum dwa jeden będzie.
W drugiej połowie celne trafienie dołożył Bartosz Śpiączka i Podbeskidzie pokonało Zawiszę dwa do jednego. W dziewiętnastu kolejkach zgromadziło dwadzieścia siedem punktów i rok dwa tysiące piętnasty przywita na ósmym miejscu w tabeli Ekstraklasy.
Tak? No nie chcesz, no, no to jedna będzie. To, to dwie oddam.
Nowe czapki przymierzamy?
Tak jest. No.
Na, na, na zimę czy na kibicowanie?
Na mecze. <laughs> Na razie, na razie na mecze w domu.
A w domu nie przegrzeje się głowa?
Nie, nie, mówię w domu jako gospodarze, nie w domu. Na razie na wyjazdy się nie jeździ, bo się opiekuję rodziną, ale w domu można kibicować.